Istne szaleństwo. Nowa promocja McDonald's. Każdy McZestaw to zdrapka, a każda zdrapka wygrywa. Zestaw Pop lub cappuccino Nescafe.
Nie używamy już pasty do zębów.
Nie używamy już jej od miesięcy.
Po co używać pasty, która jest tylko do zębów?
W końcu ochrony potrzebuje cała jama ustna.
Nie tylko zęby.
Ale dziąsła i oddech też.
Potrzebujemy więc pasty pełną gębą.
Tak właśnie działa potrójna ochrona Aquafresh. Aquafresh to aż trzy różne pasty połączone w jedną pastę do całej jamy ustnej.
By zęby były mocne, a oddech świeży.
dziąsła zdrowe,
Nie używamy już pasty do zębów. Teraz używamy Aquafresh.
Aquafresh. Pasta pełną gębą.
Na warzywne mistrzostwa najwyższy czas. Wygra ten, kto witamin więcej ma. Jako pierwsze marchewki rozpoczną sprint, co za siła, ile zdrowia w nich. Najlepiej wiosłuje i płynie w dal. Zielony groszek znany wam. Dzięki wodzie tak świeżo czuje się. Złoty medal zdobyć chce. Kto nie zna brokułów, niech popatrzy, jaka w nich energii moc. Zobaczcie też kukurydzę w akcji, znowu rekordowy skok. A na podium mamy tłok, bo to są przebojowe warzywa Bonduelle.
Czuję się świetnie, bo moje włosy świetnie wyglądają. A może jest odwrotnie?
Nowość firmy Wella, Vivality. Szampony z kompleksem proteinowym, który wzmacnia strukturę twoich włosów, by miały więcej połysku i były pełne energii.
Wella. Piękne włosy potrzebują eksperta.
Na zaparcia cierpi co piąta kobieta w Polsce. Jeśli i ty masz ten problem, pij regularnie Forlax. Forlax to środek przeczyszczający nowej generacji. Przywraca naturalny rytm przemiany materii i uwalnia od zaparć. Forlax przywraca naturalny rytm.
Tak wygląda pan Kowalski, posiadacz superkonta w P K O B P. Buty ma w idealnym stanie, bo nie musi biegać do banku dzięki zleceniom stałym i telefonicznym. Kieszeni nie musi wypychać gotówką, bo ma karty płatnicze. Biel mankietów zawdzięcza pralce kupionej dzięki jednemu z kredytów. Oszczędności rosną na koncie, więc głowę ma spokojną. Superkonto jako najlepszy R O R na rynku wygląda świetnie. Tak jak pan Kowalski w ten piękny, słoneczny dzień.
Nie no, nieważne. Po prostu nie wiedział, o co chodzi. Ja mówię, staram się, wiesz, wytłumaczyć. <laughs> Wszyscy tam się, wiesz, wygłupiali i tak dalej, ale, ale, ale mówię ci, słuchaj, powinieneś to zobaczyć, naprawdę. Spodobałoby ci się, słuchaj, bo wiesz, jak facet chodzi naokoło, <laughs> mówię ci, to takie śmieszne, zresztą nieważne.
Mocne wrażenia. Intensywne przyjemności. Bogaty smak. Okocim mocne. Skocz na piwo.
Potem coś, także mniejsza z tym. Czy ty mnie w ogóle słuchasz?
trzynastego października już piąty raz możesz wygrać wspaniałe nagrody w promocji Lay's, Lay's Max i Cheetos Smak Zwycięstwa. Wyniki w piątkowym Super Expressie.
Czasami chce się prowadzić, a czasami nie. Nowy Fiat Punto jako jedyny ma siedmiobiegową sekwencyjną przekładnię Speed Gear, taką jak w Formule jeden, lub automatyczną, jeśli masz ochotę na relaks. Przyjdź i skorzystaj z jazdy próbnej. Wejdź w dwudziesty pierwszy wiek z koncesjonariuszami Fiata. Techno Days.
Już jest Dziewczyna osiem. Mega Pop Dance Hits. Bon Jovi, Ronan Keating, Sonique, Britney Spears, Melanie C, Rednex, Gigi D'Agostino, Spiller, Modjo. Już w sklepach.
Po raz pierwszy w tak łatwy sposób możesz zadbać o biel swoich zębów. Nowa guma do żucia Orbit White. Ma wyśmienity smak i dowiedziono, że zmniejsza przebarwienia po kawie, czerwonym winie oraz inne, które powstają na zębach w ciągu całego dnia. Poczujesz, że twoje zęby są bielsze i czystsze, a ponieważ jest to Orbit, pomaga także chronić zęby przed próchnicą. Nowa guma do żucia Orbit White, naturalnie białe zęby i ochrona przed próchnicą.
Osiedle Ząbkowice w Dąbrowie Górniczej. Z blokami sąsiaduje należąca do zakładów chemicznych Cheman rozlewnia toksycznej substancji o nazwie T H T. Blisko pięć miesięcy temu w rozlewni doszło do awarii. T H T przedostało się do pobliskiej rzeki i kanałów. Do dzisiaj nikt nie usunął skutków awarii. Mieszkańcy osiedla coraz częściej chorują, a firma Cheman lekceważy ich i nie chce im pomóc. Pod napięciem z Dąbrowy Górniczej jutro o dwudziestej pierwszej czterdzieści.
Nie każdy nadaje się do porwania.
Sprawia wrażenie chłopaka, który ma pieniądze.
Okrążyli Michała z dwóch stron i wrzucili go do samochodu.
Zaczęli mnie od razu y, taśmą obklejać i, i wieść.
Osiemnastoletni Michał został porwany spod własnego domu.
Wydaje mi się, że ci, co mnie porywali, byli młodzi, no nie wiem, dwadzieścia dwadzieścia pięć lat.
Czy w to porwanie zamieszany był znany w Lublinie przestępca, który dwa tygodnie wcześniej uciekł ze szpitala psychiatrycznego? Superwizjer. Jutro o dwudziestej drugiej dziesięć.
Po raz pierwszy w telewizji Teoria spisku. Martwe dusze. Wiedziałem. Twierdzisz, że NASA planuje zabić prezydenta Stanów Zjednoczonych? Myślisz, że zwariowałem?
Jacy oni? Nie wiem, dlatego nazywają ich oni. O co tu chodzi? Co wiesz o śmierci swojego ojca? Zabiłeś mojego ojca? Julia Roberts. Mel Gibson. Teoria spisku. W piątek o dwudziestej pierwszej dwadzieścia.